Witajcie dzisiaj w dniu modlitwy i postu. Po co modlić się i pościć? Oczywiście można całe kazanie mówić o tym. Ja bym chciał taką jedną myślą się dzisiaj podzielić z Ewangelii Mateusza, 17 rozdziału, werset 21. Ale ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post. Mówi Pan Jezus do swoich uczniów, mówi o określonym rodzaju demonów. Uczniowie chodzili, radzili sobie całkiem nieźle, najwyraźniej bez modlitwy i postu. Wyrzucali te demony, ale w pewnym momencie stanęli wobec takiego, którego nie byli w stanie wyrzucić. No i trochę się, można powiedzieć, rozczarowali, bo to wszystko fajnie szło. No ale poszli do Pana Jezusa, powiedzieli, z tym mamy problem. No i Pan Jezus sobie z nim poradził. I oni się pytają, dlaczego ty sobie poradziłeś, a myśmy sobie nie poradzili. I to właśnie była jego odpowiedź. Zabrakło w was, można by powiedzieć, właściwego przygotowania. Zabrakło w was dostrojenia się do Boga, do tego, w jaki sposób On działa, kim On jest, zrozumienia Jego wartości, Jego celów. Zabrakło w was ostrości w postrzeganiu świata w ten sposób, jak Bóg go postrzega. I zabrakło też być może w was mocy, przekonania, siły, którą mielibyście, gdybyście się modlili i pościli. Myślę, że właśnie dlatego ten fragment jest tak ważny, że pokazuje, że do pewnych rzeczy w życiu się trzeba po prostu przygotować. Pamiętam, kiedyś były popularne takie książeczki, w tych książeczkach były takie kropeczki. Te kropeczki generalnie nie wiadomo było w ogóle, po co są. Ale jak się tak dało przybliżyć te oczy nasze, lekkiego zeza zrobić, spojrzeć na te kropeczki w takiej właściwej perspektywie, trochę bardziej rozmazanej niż zazwyczaj, to się okazywało, że przy odpowiednim dostrojeniu wzroku jest to trójwymiarowy obraz. Na tej płaskiej kartce ukazuje się trójwymiarowy obraz. I oczywiście można było odczytać, co tam jest napisane, czy co tam jest przedstawione, ale trzeba było te oczy cały czas trzymać w tym właściwym dostrojeniu, żeby ten obraz nie zniknął. I myślę sobie, że to jest taki bardzo dobry przykład na to, że czasami trzeba naprawdę umieć spoglądać na rzeczywistość. Jeśli nie będziemy spoglądać we właściwy sposób, jeśli tego wzroku nie dostosujemy, żeby ten trzeci wymiar nam się ujawnił, to jeśli nie będziemy dostrojeni, no to po prostu nam się nic nie ujawni. To nie zobaczymy tego, co trzeba zobaczyć.
to nasz obraz będzie tylko i wyłącznie płaski. A więc zachęcam do tego, żebyśmy byli gotowi, żebyśmy się przygotowali, żebyśmy widzieli Boże cele, Boże wartości, Boże zadania, które stawia przed nami. Ale również myślę, że nie tylko widzieli, ale również byli bardziej przekonani, mocniejsi, silniejsi, bardziej pewni tego, co należy zrobić. I właśnie temu służy post. Także pośćmy, cieszmy się z tego, że Bóg jest przy nas, że daje nam określone sposoby na to, żeby widzieć Jego serce. Czasami się nam wydaje, że to tak naprawdę wszystko już samym intelektem jesteśmy w stanie tak rozłożyć na części pierwsze. Nieprawda. Potrzebujemy to robić w Boży sposób, jeśli chcemy dojść do Bożej perspektywy. I niech tak właśnie będzie. Tego nam wszystkim życzę. Do zobaczenia.